My pisze się razem, a czasem oddzielnie. Ty, ja, ty i ja, ty, ja, ona, on, ja, ty. Odmieniamy się przez przypadki i osoby, liczby mnogiej i pojedynczej, rodzaju żeńskiego, męskiego, nijakiego. Ja z tobą, ja ciebie, ty mnie, ty ze mną, ja w tobie, ja bez ciebie. Zmiennie, bezlitośnie. Nieskończoność kombinacji, koniugacje i niepewne deklaracje. Zupełnie nie pojmujemy gramatyki miłości. My dzielimy się, mnożymy, dodajemy i odejmujemy. Ja plus ty równa się 2. Ja plus ty równa się 1. Ja plus ty równa się 0. Sumujemy oddechy i westchnienia. Różnicujemy wyobrażenia z prawdą. Mnożymy oczekiwania i tęsknoty. Dzielimy milczenie i pustkę. Szukamy punktów stycznych na osi nieskończenie wielu niewiadomych. Zupełnie nie pojmujemy matematyki miłości.